Witam wszystkich. Dzisiaj testuję kolejny zestaw monitoringu od firmy SMAR. To naprawdę ciekawe rozwiązanie, bo w jednej kamerze mamy aż dwa obiektywy, jeden statyczny i drugi obrotowy. Dzięki temu, gdy obrotowa kamera śledzi poruszający się obiekt, obiektyw statyczny cały czas monitoruje to, czego tamta nie widzi. W tym filmie pokażę Wam, jak działa ten system w praktyce i sprawdzę, czy warto w niego zainwestować jako rozwiązanie do monitoringu domu lub firmy. Link do produktu znajdziecie w opisie filmu, a więcej szczegółów i specyfikacje znajdziecie na moim blogu okazjonator kropka p l. Producent zadbał o to, żeby zestaw był kompletny. W pudełku znajdziemy podwójne kamery, rejestrator Wi-Fi, wszystkie potrzebne kable, w tym Ethernet i H D M I, a także myszkę do obsługi oprogramowania. Są tutaj również śrubki montażowe, osłonki na złącza R J czterdzieści pięć. Jak zawsze paczka dotarła szybko i bezproblemowo. Całość zajęła około tygodnia, a co ważne, nie było żadnych dodatkowych opłat. Jeśli interesują Was inteligentne urządzenia do domu, monitoringu czy inne ciekawe gadżety w przystępnych cenach, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Regularnie testuję sprzęty i dzielę się moimi opiniami, które pomagają Wam wybrać najlepsze rozwiązania. Pamiętajcie też o łapce w górę, jeśli podoba Wam się ten materiał i dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych recenzjach. Każda kamera ma podwójny obiektyw o łącznej rozdzielczości sześciu megapikseli. To dwa obiektywy po trzy megapiksele każdy. Jeden statyczny i jeden obrotowy. To oznacza, że gdy obrotowa kamera śledzi ruch, druga nieruchoma rejestruje szerszy kadr, dzięki czemu nie tracimy niczego z pola widzenia. Kamery można podłączyć zarówno przez Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca, jak i przewodem Ethernet. Są również odporne na warunki pogodowe dzięki klasie szczelności I P sześćdziesiąt sześć, co pozwala na ich działanie na zewnątrz, niezależnie od deszczu, śniegu czy upału. Warto jednak pamiętać, że umieszczenie kamer pod zadaszeniem znacząco wydłuża ich żywotność i ochroni je przed skrajnymi warunkami atmosferycznymi. Kamerami można sterować zdalnie za pomocą aplikacji mobilnych takich jak I C C czy X M E Pro. Aplikacje te umożliwiają podgląd obrazu w czasie rzeczywistym oraz pełną kontrolę nad ruchem kamery. Kamery mają wbudowany mikrofon i głośnik, dzięki czemu można nie tylko słuchać tego, co dzieje się wokół, ale także rozmawiać z osobami znajdującymi się w zasięgu. W nocy kamery korzystają z noktowizji, a dodatkowe białe światło pozwala oświetlić monitorowany teren. Te kamery można również kupić oddzielnie, co czyni je bardzo uniwersalnym rozwiązaniem. Mogą działać samodzielnie bez nagrywarki, ponieważ oferują nagrywanie w chmurze lub na karcie microSD. Obsługiwane są karty o pojemności do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Jednak trzeba je dokupić osobno, ponieważ nie są dołączone do zestawu. Rejestrator jest mały, kompaktowy i obsługuje do ośmiu kamer. Współpracuje z kamerami I P o rozdzielczości od trzech do ośmiu megapikseli. Do przechowywania nagrań można użyć karty microSD o maksymalnej pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów lub podłączyć dysk S S D lub H D D w formacie dwa i pół cala. Rejestrator jest wyposażony w port U S B, wejście H D M I do podłączenia z telewizorem lub monitorem, a także gniazdo na kartę pamięci. Podłączamy go do routera za pomocą kabla, natomiast kamery łączą się z rejestratorem bezprzewodowo przez Wi-Fi. Urządzenie wspiera nagrywanie w trybie ciągłym dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu, nagrywanie z detekcją ruchu oraz nagrywanie w pętli, dzięki czemu starsze nagrania są automatycznie nadpisywane. Do podglądu i zarządzania nagraniami można wykorzystać aplikacje mobilne I C C czy X M E Pro lub platformę V M S. To wszystko sprawia, że mamy pełną kontrolę nad monitoringiem w każdym momencie, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy. Całość jest gotowa do uruchomienia, ponieważ w pudełku znajdziemy wszystkie potrzebne kable, myszkę oraz instrukcje. Jeśli wybierzemy wersję bez dysku, musimy zainstalować go samodzielnie. Wystarczy odsunąć tylną pokrywę, wsunąć dysk i zamknąć obudowę. Proces łączenia z rejestratorem jest prosty i niemal automatyczny. Warto całość przeprowadzić blisko routera i rejestratora jeszcze przed montażem kamer, żeby uniknąć problemów z połączeniem.
System starting up.
Na początku podłączamy kamery do zasilania.
Connecting. Please wait. System starting up.
Po ich uruchomieniu dobrze jest przywrócić je do ustawień fabrycznych. Wystarczy wcisnąć i przytrzymać przycisk pod zaślepką przez około dziesięć sekund. Usłyszymy komunikat o przywróceniu ustawień, więc wtedy puszczamy przycisk.
Restore factory settings. Please don't power off. Restore factory settings.
Wait to be configured.
Please don't power off.
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction. Waiting for connection.
Kamery się restartują i będą wydawać proste komunikaty po angielsku, które łatwo zrozumieć.
Please configure the network according to the instruction. According to the instruction.
Teraz podłączamy rejestrator do zasilania. Gdy się uruchomi, zamykamy pierwsze okno, a na ekranie pojawi się pytanie, czy chcemy rozpocząć proces łączenia kamer. Klikamy OK. Cały proces trwa około trzech minut. W tym czasie rejestrator automatycznie wykryje kamery, a my zobaczymy na ekranie obraz z każdej z nich. Kiedy pasek postępu dojdzie do końca, wystarczy kliknąć OK, żeby zakończyć proces. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszy i logujemy się do systemu. Domyślna nazwa użytkownika i hasło są standardowe, więc warto je zmienić dla bezpieczeństwa. Po zalogowaniu znajdziemy się w głównym menu, gdzie możemy dokonać wszystkich niezbędnych ustawień. Choć poprzednia metoda jest szybka, istnieje jeszcze inna opcja konfiguracji, którą osobiście uważam za lepszą. Najpierw dodaję same kamery do aplikacji, a dopiero potem łączę je z rejestratorem. Dlaczego? Ustawienia i sterowanie kamerami z poziomu aplikacji jest prostsze i daje więcej możliwości niż konfiguracja przez rejestrator w aplikacji. Dodatkowo możemy zakupić same kamery, a rejestrator dokupić w przyszłości, co zapewnia większą elastyczność. Zaczynamy od pobrania i instalacji aplikacji I C C. Musimy utworzyć konto. Wpisujemy nasz adres e-mail, ustawiamy hasło, potwierdzamy je i przechodzimy dalej.
Na skrzynkę mailową dostajemy link weryfikacyjny, który trzeba kliknąć, żeby potwierdzić konto. Po wszystkim logujemy się i możemy przejść do dodania kamer. Resetujemy kamery do ustawień fabrycznych.
Restore factory settings.
Jedną z kamer zresetowałem jeszcze przed montażem, natomiast drugą zamontowałem od razu w jej docelowym miejscu, na balkonie, gdzie mam do niej wygodny dostęp.
Please don't power off.
Kamera znajduje się około pięć metrów od routera, więc przy okazji sprawdziłem, czy jej dodanie do aplikacji przebiegnie bez problemów. Kiedy kamera się zresetuje i uruchomi ponownie, w
System starting up.
Wait to be configured.
telefonie włączamy Bluetooth i Wi-Fi.
Waiting for connection.
Otwieramy aplikację i klikamy Dodaj urządzenie.
Please configure the network according to the instructions.
Kamera zostanie automatycznie wykryta. Klikamy OK. Wybieramy naszą sieć Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca, wpisujemy hasło i czekamy, aż proces się zakończy. Gdy kamera zostanie dodana do aplikacji, możemy zmienić jej nazwę i kliknąć Zakończ.
Connect to router successfully.
W tym momencie aplikacja pozwala też na skalibrowanie obrazu obu kamer. Przydaje się to w funkcji, w której klikamy punkt na podglądzie z kamery statycznej, a kamera obrotowa automatycznie obróci się w to miejsce. Z drugą kamerą postępujemy dokładnie tak samo. Reset do ustawień fabrycznych, dodanie do aplikacji, wybór Wi-Fi, ewentualna zmiana nazwy i kalibracja obrazu. Kiedy obie kamery są już połączone z aplikacją, przechodzimy do dodania ich do rejestratora. Jeśli wcześniej skonfigurowaliśmy rejestrator, warto przywrócić go do ustawień fabrycznych. W tym celu w menu przechodzimy do Advanced, Restore i klikamy Przywróć do ustawień fabrycznych. Zamontuję jeszcze drugą kamerę na zewnątrz. Będzie ona oddalona od rejestratora i routera o około sześć metrów. Przed montażem warto poluzować śrubki od uchwytu, aby łatwiej było ustawić odpowiednią pozycję, a następnie dokręcić je już po precyzyjnym ustawieniu kamery. Po ponownym uruchomieniu rejestratora pojawi nam się okno konfiguracji. Tym razem będziemy podążać za instrukcjami wyświetlanymi na ekranie. Klikamy Next, a w kolejnym oknie również klikamy Next. Teraz ustawiamy strefę czasową oraz format wyświetlanej daty. Możemy także zmienić język na polski, jednak ja pozostanę przy angielskim. Nie wszystkie polecenia są dobrze spolszczone i mogą wprowadzać w błąd. Przechodzimy dalej. Pojawi się komunikat o potrzebie zmiany domyślnego hasła. Klikamy OK i ustawiamy nowe hasło do logowania. A następnie wpisujemy je drugi raz dla weryfikacji, pamiętając o tym, aby hasło miało nie mniej niż sześć znaków. W kolejnym kroku wybieramy z listy dwa różne pytania pomocnicze, które pomogą w odzyskaniu konta w razie potrzeby. Wybieramy także, gdzie ma zostać wysłany kod weryfikacyjny do zmiany hasła, czy na pocztę e-mail, czy do aplikacji. Następnie możemy ustawić symbol logowania. Jeśli zdecydujemy się go użyć, musimy go wprowadzić dwukrotnie.
Kolejnym krokiem jest test połączenia rejestratora z siecią. Jeśli rejestrator jest połączony z routerem przewodem Ethernet, wszystko powinno zakończyć się powodzeniem. W przypadku niepowodzenia podłączamy kabel i klikamy Retry, a następnie Next. Teraz rozpocznie się proces wyszukiwania kamer w pobliżu. Warto dodać, że rejestrator wykryje kamery z zestawu oraz inne, które obsługują protokół ONVIF. Jeśli posiadamy takie kamery, możemy je bez problemu dodać do rejestratora, aby również nagrywać z nich obraz. Należy jednak pamiętać, że ich funkcje mogą być ograniczone. Po wyszukaniu kamer zaznaczamy odpowiednie i klikamy Add. Kamery zostaną dodane do rejestratora, a po chwili w tle zobaczymy obraz z kamer. Klikamy Next. Na kolejnym ekranie pojawi się możliwość zeskanowania kodu i pobrania aplikacji, ale ponieważ my już ją mamy zainstalowaną, pomijamy ten krok i przechodzimy dalej. Pojawi się również podpowiedź, aby sprawdzić pozycję kamer za pośrednictwem aplikacji przed ich ostatecznym montażem. Klikamy Next. W kolejnym oknie możemy zmienić nazwy kamer oraz dostosować informacje wyświetlane na obrazie, takie jak nazwy kamer, czas czy data. Przechodzimy dalej. Teraz mamy dwadzieścia sekund na potwierdzenie poprawności ustawień. Jeśli wszystko jest w porządku, klikamy OK. W ostatnim oknie również klikamy OK, aby zakończyć proces konfiguracji. W ten sposób mamy już dokonane wszystkie niezbędne ustawienia, nie musimy ich szukać w menu, ponieważ wszystko zostało skonfigurowane. Oczywiście dostępnych jest jeszcze wiele innych ustawień, takich jak harmonogramy nagrań, ustawienia alarmów czy zarządzanie dyskiem. Można je łatwo dostosować z poziomu menu rejestratora lub aplikacji. Przejdźmy teraz do połączenia rejestratora z aplikacją. Proces jest bardzo prosty. Otwieramy aplikację, upewniając się, że w telefonie włączone są Bluetooth i Wi-Fi i klikamy Dodaj urządzenie. Rejestrator zostanie automatycznie wykryty. Wpisujemy domyślną nazwę logowania oraz wcześniej ustawione hasło. Dla bezpieczeństwa warto później zmienić domyślną nazwę logowania. I to wszystko. W aplikacji mamy teraz zarówno rejestrator z kamerami, jak i każdą kamerę z osobna. Do zarządzania kamerami i rejestratorem można korzystać również z aplikacji X M E Pro, do której logowanie odbywa się przy użyciu tych samych danych, czyli nazwy użytkownika i hasła, co w przypadku aplikacji I C C. Nie ma potrzeby zakładania nowego konta. Obie aplikacje umożliwiają pełną obsługę ustawień oraz przeglądanie nagrań. Wybór zależy od preferencji użytkownika. Kamery oferują dwie główne funkcje detekcji: wykrywanie ruchu oraz wykrywanie ludzi. Warto zaznaczyć, że obie funkcje nie mogą działać jednocześnie. Wykrywanie ruchu reaguje na każdy ruch w polu widzenia kamery, niezależnie od źródła. Oznacza to, że poruszające się drzewa, krzewy na wietrze, przejeżdżające pojazdy czy zmiany oświetlenia mogą wywołać alerty. Wykrywanie ludzi jest bardziej precyzyjne i służy do identyfikacji obiektów przypominających sylwetkę człowieka.
W trakcie testów algorytm działał poprawnie, oznaczając wykryte osoby prostokątną ramką, co ułatwia weryfikację, czy detekcja była prawidłowa. W ustawieniach dostępna jest opcja strefa monitorowania, która umożliwia wyznaczenie konkretnych obszarów objętych detekcją. Strefy można dowolnie kształtować na podglądzie z kamery, co pozwala ograniczyć liczbę fałszywych alarmów z nieistotnych obszarów. Kolejną przydatną funkcją jest możliwość ustawienia linii detekcji. Linia ta może być umieszczona w dowolnym miejscu w polu widzenia kamery, a jej przekroczenie wywoła powiadomienie. W trakcie testów zdarzyło się jednak, że alerty o wykryciu człowieka docierały także spoza wyznaczonej strefy. Kamery posiadają funkcję automatycznego śledzenia wykrywania ruchu. Kamera podąża za ruchem osoby w polu widzenia, a po zniknięciu obiektu wraca do wcześniej ustawionej pozycji wyjściowej. Czas powrotu można dostosować w ustawieniach. W trybie nocnym po wykryciu osoby włącza się białe światło, co poprawia widoczność i może pełnić funkcję odstraszającą. Zauważyłem jednak, że w niektórych sytuacjach uruchomienie światła zakłócało śledzenie obiektu. Kamera traciła go z pola widzenia. Funkcję automatycznego włączania światła można jednak wyłączyć, pozostawiając jedynie diody podczerwieni do oświetlania nocnego. Kamery oferują również alarm dźwiękowy po wykryciu człowieka. Dźwięk emitowany jest przez wbudowany głośnik. Użytkownik ma do wyboru dwa fabryczne nagrania w trybie detekcji ruchu oraz kilka nagrań w trybie wykrywania człowieka. Dodatkowo w aplikacji można nagrać własną trzysekundową wiadomość, która może być odtwarzana przez kamerę jednorazowo lub cyklicznie po wykryciu osoby.
Proszę opuścić teren. Proszę opuścić teren.
Jest też funkcja współpracy między kamerami, o której wspomniałem wcześniej. Wybieramy punkt na kamerze statycznej, a kamera obrotowa natychmiast skieruje się w to miejsce. Jeśli funkcja ta pozostanie aktywna, śledzenie obiektów również będzie działać. Kamery obsługują zarówno połączenie bezprzewodowe Wi-Fi, jak i przewodową transmisję danych za pomocą gniazda R J czterdzieści pięć. Producent dołącza do zestawu osłony zabezpieczające złącza sieciowe, co jest szczególnie przydatne przy instalacjach zewnętrznych, gdzie sprzęt jest narażony na działanie warunków atmosferycznych. Ja jednak na czas testów kamery pozostawiłem połączone przez Wi-Fi. Odległość między kamerami a routerem oraz rejestratorem wynosi około pięć do sześciu metrów, a sygnał musi przeniknąć przez ścianę. W takich warunkach połączenie Wi-Fi działało stabilnie, a jakość transmisji obrazu była wystarczająca. Przeprowadziłem test zasięgu, tymczasowo montując kamery na różnych odległościach wokół domu. Test rozpocząłem od dystansu około dwudziestu metrów w linii prostej od drugiej kamery. Warto zaznaczyć, że router i rejestrator znajdują się na piętrze wewnątrz budynku, około pięć metrów od kamery zamontowanej na balkonie. Na początkowej odległości kamera próbowała śledzić ruch, jednak obraz był zamrożony i nie udało się połączyć z nią za pomocą aplikacji. Stopniowo przesuwałem kamerę o około trzy metry za każdym razem, aż uzyskałem stabilne połączenie, które pozwalało na płynny obraz i sterowanie kamerą.
W aplikacji I C C w widoku pojedynczej kamery, bezpośrednio, a nie przez rejestrator, w prawym górnym rogu można zobaczyć ikonę zasięgu. Dopiero w tej odległości pojawiła się jedna kreska sygnału, co okazało się wystarczające do stabilnego połączenia i sterowania. W moich warunkach, biorąc pod uwagę odległość siedem metrów od balkonu oraz dodatkowe pięć metrów od routera i rejestratora, zasięg tej kamery wynosił dwanaście metrów. Funkcja kaskadowego łączenia kamer, którą miałem okazję testować w innym filmie, mogłaby tutaj znacząco pomóc w poprawie zasięgu. W tamtym teście używałem kamer tego samego producenta. Tam kamera osiągnęła stabilne, a nawet lepsze połączenie w miejscu, w którym zacząłem testować obecną kamerę, czyli na oddalonym rogu budynku. Jeśli potrzebujecie większego zasięgu, zachęcam do obejrzenia tamtego testu. Dla porównania podłączyłem również kamery z poprzedniego testu do obecnie testowanego rejestratora. Kamery te połączyły się bez problemu, a w aplikacji widoczne były ikony zasięgu. Potwierdziło to działanie funkcji kaskadowego łączenia w rejestratorze. W ustawieniach kanałów rejestratora dostępna jest opcja Repeat Set, która pokazuje sposób połączenia kamer. Jak widać, jedna kamera łączy się z drugą, a następnie z rejestratorem. Gdyby obie kamery były bliżej, połączyłyby się bezpośrednio z rejestratorem. Wniosek: rejestrator obsługuje funkcję kaskadowego łączenia, natomiast testowane kamery jej nie posiadają. Na koniec sprawdziłem kompatybilność rejestratora z kamerami innych producentów, które obsługują protokół ONVIF. Udało mi się bez problemu połączyć trzy dodatkowe kamery zewnętrzne innych marek. Warto jednak pamiętać, że funkcjonalność takich kamer może być ograniczona. Nie wszystkie opcje sterowania czy zaawansowane ustawienia będą dostępne. To jednak dobre rozwiązanie dla osób, które chcą rozbudować istniejący system monitoringu bez konieczności wymiany całego sprzętu. Podsumowując, podwójne kamery SMAR z rozdzielczością trzech megapikseli oferują wystarczającą jakość obrazu do codziennego monitoringu. Największą zaletą tego zestawu jest funkcja dwa w jednym, która pozwala jednym urządzeniem obserwować dwa różne miejsca jednocześnie. Jeden obiektyw zapewnia stały podgląd całego obszaru, a obrotowa kamera umożliwia śledzenie ruchu. Rejestrator działa stabilnie i obsługuje zarówno kamery z zestawu, jak i inne urządzenia zgodne z protokołem ONVIF. Dzięki niemu możemy przeglądać nagrania, zarządzać ustawieniami oraz monitorować obraz na żywo za pośrednictwem aplikacji lub podłączonego ekranu. Obsługa jest intuicyjna, a rejestrator dodatkowo ułatwia rozbudowę systemu monitoringu w przyszłości. W trakcie testów zasięg Wi-Fi kamer wyniósł około dwunastu metrów, co w warunkach domowych okazało się wystarczające. Funkcje takie jak wykrywanie ruchu, rozpoznawanie osób czy śledzenie obiektów działają poprawnie, choć warto pamiętać o pewnych ograniczeniach, szczególnie przy włączonym oświetleniu nocnym. Dodatkowym atutem jest możliwość skonfigurowania alarmu dźwiękowego oraz nagrania własnej wiadomości, która może być odtwarzana po wykryciu człowieka. Jeśli film był pomocny, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanał oraz kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych testów i recenzji. W razie pytań lub wątpliwości dotyczących tego zestawu dajcie znać w komentarzach, chętnie pomogę. Dla osób, które interesują się lepszym zasięgiem i szczegółowym omówieniem menu rejestratora, zapraszam do obejrzenia wcześniejszego testu, gdzie te tematy zostały dokładniej przedstawione.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.